Echo Grozy.
Historia pierwsza. Zabawny fakt. Żyję w ciągłym, nieprzerwalnym, okropnym bólu. Chcę umrzeć. Piszę te słowa, abyście nigdy nie popełnili takiego błędu, jak ja popełniłem. Zawarłem pakt z diabłem. Umierałem na raka i chciałem, żeby moja rodzina miała zapewnione środki finansowe po mojej śmierci. Po wezwaniu go, nie opiszę jak to zrobiłem, jest to coś, czego nie powinniście nigdy przenigdy robić, o czym ja boleśnie się przekonałem. Poprosiłem go, żeby w jakiś sposób dał mojej rodzinie pieniądze, które pozwolą jej na spokojne życie po tym, jak już odejdę z tego świata. A on uśmiechnął się złowieszczo i rzekł: Dobrze, a jak już tu jestem, to może zabiorę też twojego raka. Nie jestem idiotą. Znaczy, okazało się, że jestem, ale wtedy myślałem, że jest inaczej. Wiedziałem, że musi być w tym jakiś haczyk. Bez ogródek spytałem więc, gdzie jest haczyk? Znów uśmiechnął się. Odpowiedział, wszystko, co musisz w zamian zrobić, to pozwolić mi usunąć dowolny, wybrany przeze mnie organ z twojego ciała. Zacząłem o tym myśleć. To musiał być jakiś podstęp. Usunie mi serce albo inne takie i umrę. Chciałem się upewnić, że dobrze to rozumiem. Powiedziałem, czy zamierzasz usunąć mi organ, bez którego umrę? I kolejny uśmiech z jego strony. Mam taką moc, że zrobię to tak, że będziesz mógł żyć bez organu, który wybiorę. Zrobił pauzę i dodał. To co, mamy umowę? Zacząłem wyobrażać sobie wszystkie możliwe scenariusze w głowie. Jeśli usunie mi serce, to jakoś sobie poradzę, bo przecież jego moc podtrzyma mnie przy życiu. Życie bez serca jest lepsze niż brak życia. Tak samo z płucami czy żołądkiem. Przerobiłem w myślach każdy organ, zastanawiając się, jak może wyglądać egzystencja bez niego i zdecydowałem się zaakceptować ofertę. Powiedziałem więc te cztery słowa, których będę żałował do końca życia. No to mamy umowę. A teraz czas na zabawny fakt. Czy wiedzieliście, że skóra to też organ?
Historia druga. Instynkt. Do opuszczonego domu dotarliśmy w środku nocy. Może nie było to aż tak straszne, w końcu byliśmy dużą grupą i chcieliśmy zostać tam tylko na jedną noc. Kiedy spotkałem się ze wszystkimi, zauważyłem, że trzy dziewczyny trzymają się na uboczu i szepczą do siebie. Niedługo później wróciły do grupy i powiedziały: odchodzimy. Zapytaliśmy je, dlaczego zmieniły zdanie. Jedna z dziewczyn powiedziała: instynkt. Bały się, że coś złego wydarzy się w tym domu. Z racji na fakt, że były współlokatorkami, wsiadły do samochodu i odjechały. To zmieniło moje plany, skłoniło do refleksji. Kiedy reszta grupy zaczęła wchodzić do domu, ja pożegnałem się i wsiadłem do auta. Nie zostaję w tym domu. O poranku oglądałem wiadomości. Zauważyłem coś znajomego. Mieszkanie trzech dziewczyn, które wczoraj odjechały wcześniej. Okazało się, że zostały brutalnie zamordowane we śnie przez niezidentyfikowanego zabójcę. To by było na tyle, jeśli chodzi o ich przeczucia. Chwilę później zadzwonił telefon. Był to jeden z facetów z naszej grupy. Słyszałem złość w jego głosie. Mówił, że dziewczyny byłyby bezpieczniejsze w opuszczonym domu. Okazało się, że wziął on ze sobą broń. Lekko zaszokowany zapytałem go, po co to zrobił. Odpowiedział: instynkt. Przez chwilę rozmawialiśmy. W telewizji podano więcej szczegółów odnośnie zbrodni. Kobiety nie tylko zostały zamordowane, ale niektóre części ich ciał zostały wycięte. Powiedziałem o tym koledze, był wyraźnie obrzydzony. Kiedy przyrządzałem śniadanie, zacząłem myśleć o całej sprawie. Jeśli morderca zdecydowałby się zaatakować ludzi w opuszczonym domu, prawdopodobnie zostałby zastrzelony. Cóż za szczęście, że wybrałem kobiece mięso zeszłej nocy. Instynkt? Historia trzecia. Taniec w ciemności. Moja kuzynka niedawno przeprowadziła się z Indii do U S A. Podczas naszej ostatniej wycieczki po Ameryce gadałyśmy o głupotach. Opowiadaliśmy sobie historie o duchach, śmiejąc się z podobieństw i różnic między opowieściami z naszych różnych krajów. Kiedy zapytałem ją, czy sama przeżyła kiedykolwiek coś nadprzyrodzonego, jej oczy posmutniały, wkleiła wzrok w szybę.
Gdy cisza zaczynała robić się krępująca, cicho odpowiedziała: tak, kilka razy. Ale tak naprawdę tylko jeden raz było niepokojąco. Kiedy byłam na drugim roku studiów, mieszkałam w żeńskim akademiku. Wszyscy byli szczęśliwi, że mogą mieszkać samodzielnie, bez rodziców. Zawarłam tam wiele przyjaźni. Budynek, w którym żyliśmy, był bardzo, bardzo stary. Tylko w pokojach był prąd. Czasem, kiedy był akurat w pracy, strażnik zapalał świece w oknach, ale zazwyczaj kiedy opuszczało się pokój, trzeba było stawić czoła absolutnym ciemnościom. Popularną praktyką było budzenie kogoś, kiedy chciało się zejść na dół do toalety. Samemu było to zbyt straszne. Wszyscy mieliśmy ten głupi, dziecięcy strach przed ciemnością. Pewnej nocy musiałam iść siku. Było około czwartej rano. Podeszłam do łóżka mojej przyjaciółki i puknęłam ją w ramię. Natychmiast otworzyła oczy, jak tylko ją dotknęłam. Przeprosiłam, że przeszkadzam i powiedziałam, że muszę iść do łazienki. Uśmiechnęła się i wyskoczyła z łóżka. Całą drogę śmiała się i tańczyła. Co prawda po ciemku jej nie widziałam, ale jej bransoletka i łańcuszek na nodze stukotały. Dołączyłam się do śmiechu i kołysałam biodrami i tak sobie szłam tanecznym krokiem. Nic nie mówiła, tylko nuciła naszą ulubioną bollywoodzką piosenkę. Tak samo było podczas powrotu. Nie miałam problemu z ponownym zaśnięciem. Następnego dnia zostałam obudzona przez mężczyzn, którzy byli w naszym pokoju. Stali koło łóżka mojej koleżanki. Nie wiedziałam, co się dzieje, ale spostrzegłam, że byli oni z administracji naszej uczelni. Podeszłam bliżej. Pozbawione życia oczy współlokatorki wpatrywały się w moje łóżko. Na twarzy można było dostrzec uśmieszek. Samobójstwo. Czas zgonu dwudziesta trzecia trzydzieści. Prawie pięć godzin przed tym, jak ją obudziłam. Historia czwarta. Kim jest dziewczyna w pokoju Katie? Pewnego wieczoru opiekowałam się moją siedmioletnią kuzynką Katie. Było to zaraz po moim powrocie do rodzinnego miasta po skończonych studiach. Chciałam odnowić więzy z kuzynką, dlatego zaproponowałam pomoc. Wieczór zapowiadał się ciekawie. Jadłyśmy pizzę, oglądałyśmy film, przeglądałyśmy filmiki na YouTubie. Wydawało mi się, że nie będzie żadnych problemów, kiedy Katie nagle spoważniała. Spytałam, czy wszystko jest w porządku. Jedyne, co zdołała odpowiedzieć, to: ona tu jest.
Próbowałam wyciągnąć od niej, o kim mówi, ale nie chciała mi nic wyjaśnić, dlatego w końcu się poddałam. Godzinę później zarządziłam pójście do łóżek. Otuliłam ją kołdrą i ponownie zapytałam, czy wszystko jest dobrze. Spokojnie odpowiedziała, że tak i zamknęła oczy. Wróciłam do salonu i czekałam na wujka i ciocię, aż wrócą do domu. Musiałam przysnąć, bo zbudził mnie nagle dźwięk es em es a. Spojrzałam na zegar i ze zdziwieniem stwierdziłam, że jest pierwsza w nocy. Ciocia z wujkiem powinni już dawno być w domu. Weszłam po schodach, żeby zobaczyć, co u Katie. Jak tylko doszłam do drzwi, usłyszałam dziewczęcy głos, który na pewno nie należał do mojej kuzynki. Przyłożyłam ucho do drzwi, by dokładniej usłyszeć, co mówi.
Katie, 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 otwórz oczy. Katie, zabiję cię. Zedrę twoją skórę. Urwę ci wszystkie palce jeden po drugim. Katie, wiem, że mnie słyszysz.
Byłam przerażona. Szybko otworzyłam drzwi i zapaliłam światło. Zobaczyłam przerażoną siedmiolatkę, która mocno ściskała swojego misia. Podniosła mi się adrenalina. Przeszukałam cały pokój, zajrzałam pod łóżko, do szafy i komody. Nikogo nie znalazłam. Gdzie ona jest? Krzyknęłam do Katie. Dziewczynka ze łzami w oczach odrzekła: Ty też ją słyszysz? Nikt nigdy jej nie słyszy. Zapytałam, kto to był, ale nie chciała nic powiedzieć. Niedługo później przyjechali rodzice Katie. Opowiedziałam im całą sytuację, ale wydawali się być na mnie źli. Zachowywali się tak, jakbym kłamała. Kiedy wróciłam do domu, zwróciłam uwagę na es em es a, który mnie obudził. Był od nieznanego numeru. Wiadomość brzmiała: Sprawdź, co u Katie. Historia piąta. Puknięcia. Leżysz w łóżku, niemalże zasypiasz. Słyszysz, że ktoś puka do okna. Przebudzony podnosisz się i zastanawiasz, czy tylko ci się wydawało, czy naprawdę to słyszałeś. Zmieszany patrzysz na okno. Zastanawiasz się, jak to do cholery możliwe, żeby ktoś dosięgnął do okna na drugim piętrze. Po paru minutach ciszy przyjmujesz, że to pewnie kilku dzieciaków z sąsiedztwa rzuciło ci w okno kamieniem, żeby cię wkurzyć albo przestraszyć. Wracasz do łóżka, kładziesz głowę na poduszce. Kiedy już zamykasz oczy z nadzieją na sen, znowu słyszysz puknięcie. Zdenerwowany podnosisz się natychmiast i patrzysz na okno, łudząc się, że zobaczysz kamień uderzający w szybę.
I znów słyszysz puknięcie. Jednak tym razem uświadamiasz sobie, że nie dochodzi ono od okna. Niepewnie podchodzisz do drzwi pokoju i otwierasz je. Jednak nikogo za nimi nie ma. Słyszysz mocniejsze i głośniejsze puknięcie. Dochodzi ono z dołu. Jesteś już w pełni rozbudzony, zmieszany i zdenerwowany na to, co dzieje się tak późno tej nocy. Schodzisz na dół, sprawdzasz okna i drzwi, ale tam nikogo nie ma. Po dziesięciu minutach bez żadnego puknięcia wracasz na górę, aby w końcu się przespać. Kiedy wchodzisz do pokoju, zauważasz, że okno jest otwarte, a zimny wiatr wpada do środka. Zamierasz i zatrzymujesz się, zastanawiając się, jak to mogło się stać. Słyszysz cichutkie puknięcie zaraz za sobą. Odwracasz się tylko po to, żeby stanąć twarzą w twarz
Ze mną. Echo grozy.